Tak, bardzo proszę.
Zamknij drzwi, Arnold.
Tak, zamknij drzwi, Arnold.
Tam, gdzie się jeszcze dla mnie.
Asia patrzy, żeby laptop się nie zajarał.
O, tam
No właśnie.
Jesteśmy w synagodze.
Wszyscy wiemy, że jesteśmy w synagodze.
W języku jidysz szara godzina to będzie di groje szo. I przygotowałam dla Was, spróbowałam sobie przetłumaczyć <clears throat> z oryginału pamiętniki, kroniki Jecheskiela Kotika. Urodził się on w 1847 roku w Kamieńcu Litewskim. To jest tutaj niedaleko, na wysokości Czeremchy, parę kilometrów po drugiej stronie granicy, a zmarł w Warszawie w 1921 roku. Żydowski pisarz, pamiętnikarz, jeden z założycieli współczesnej artystycznej literatury w jidyszu.
Zobacz, czy tam krzesła są jeszcze. To niech bierze Mirek.
Jego pierwszy tom wspomnień wyszedł właśnie w Warszawie w 1912 roku i jak dotąd jeszcze nie został na język polski przetłumaczony. W 8. roku życia ojciec nareszcie oddał mnie Melamedowi Mote, u którego chciałem się uczyć już 2 lata temu. To był dobry melamed.
O tak, dobra, dobra.
W związku z tym, że nie bardzo bił dzieci, osiągały one przy nim a gute Pule in Lernen, dobre rezultaty w nauce. Uczył maluchów Gemorę, Gemary, z groiser wielkim efektem. Także godzinę dziennie spędzał na snuciu maluchom Majses von Geonim, Majsy o wielkich uczonych i o wszystkim, co się dzieje ob oif jener Welt, na tamtym świecie. Dereine, mianowicie tak, jak Reszoim, grzesznicy, matern sich, męczą się, nochen toit, po śmierci, 100 lat kesejder, pod rząd. Weiter, dalej opowiadał ze szczegółami o drodze umarlaków, wie azoi es begagenen a rosze, jak spotyka grzesznik malache chabole, kiepskich aniołów na drodze do Gehenem, piekła.
Prawił o rozmiarach piekła, o smażeniu się w piekle i tym podobnych rzeczach. Zgodnie z tym, co opowiadał, לויט ער האט דערציילט, każdy cadyk, czcigodny człowiek, musi ליידן, odpokutować po śmierci pod pręgierzem złego anioła. Po takiej porcji otrzymuje się wezwanie do piekła. Każdy cadyk, nawet największy, musi iść na 12 chadoszim miesięcy do Gehenem. Na drodze do piekła spotykają go malache chabole, które szmejsen, obsmarowują go a ritter rózgami und warfen ihm rein i wrzucają go do Barg Feier, stosu ognistego. Ze stosu ognistego przerzuca się go na Barg Eis, stos lodowy. Tak przerzuca się go von Barg Eis in Barg Feier und wieder zurück. I znów z powrotem. Następnie dernoch. Jeśli jest a große Rosche, rzucają go malache chabole jeden do drugiego. Całych 12 setek lat czekania. To znaczy, das heißt, 12 setek lat skowytu w cierpieniu, zanim wpadnie się do tego Barg Feier. Mało tego, spotyka się na drodze 60 razy po 10 tysięcy malachy chabole, a każdy z nich łupie żelaznymi, rozżarzonymi pałami. Następnie wzywany jest takowy do Gehenem. Tam powinien się już oczyścić, oplajteren sich przez 12 chadoszim. Mehr Zeit, więcej czasu żaden w Gehenem nie przebywał. Kiedy dostał się do Gehenem, znaczy jest już dobrze, schon gut. Ale zanim tam trafi, męczy się człowiek setki lat w ogniu i w wodzie, i w lodzie, i w chłodnym pocie. I nasz rabi, chcąc rzecz przedstawić bardziej realnie, wyznaczył tuszem i piórem na papierze rozmiary Gehenem. Według Lloyd jego rachunków, Gehenem ma 12 setek lat długości chodu i 400 szerokości chodu. A jeszcze, core, bieda z Gehenem jest taka, że człowiek nie wie, gdzie znaleźć dla siebie drzwi. Gdyby wiedział, zaraz by w nie wszedł, wybawiając się od razu ze strony Malache Chabole.
Wierci się więc tam i z powrotem szuka tych drzwi, łapiąc derbaj przy tym kolejny raz. I rabi pokazuje nam palcem, jak człowiek stoi, durch zdaje się przy samych drzwiach, ale wraca z powrotem. Już przeszedł 400 lat. Weitkeit dali w jedną stronę i 12 setek lat długości. Und weiter i dalej 400 lat. Die Breit, szerokość. Und weiter 12 setek, 99 lat i 12 miesięcy. Warum? Ponieważ drzwi są szmole, wąskie in Eck na końcu. Z tego powodu also przechodzi on mimo, ארום און ארום dem Grenem pośród Malache Chabole 3199 lat. A dusza cadyka trefft, trafia do drzwi gehenem od razu. Nie musi wędrować ארום און ארום przez tyle lat. A jeszcze rabi lubił opowiadać o Nisim, cudach wileńskiego Gaona, o jego wiedzy niezmierzonej, że był obserwatorem gwiazd. A gdy zechciał dowiedzieć się, jak wielka jest Stern, gwiazda, i co się na niej odbywa, to zapraszał wszystkie Stern do swego stołu. Dobrze je analizował, באַטראַכט. On obserwował. Pewnego razu powiedział rabi, poszedł der Wilner Goen na wesele do wielkiego bogacza i swat Mechutn poprosił go meszame sein, potraktować dobrym słowem, rozweselić nowożeńców. Siądę przy klezmerach, powiedział Goen. Usiadł przy klezmerach, by posłuchać, jak grają. Potem powiedział, że jeśli zrobić w klarnecie, na jakim gra klezmer, tamto, a tamto dziurki, to zabrzmi tak świetnie, iż wszyscy goście weln hanoe roben, otrzymają zadowolenie. Zrobiono dziurki w miejscach przez niego wskazanych. Gewizny. Zagrało to tak, że od słodkości wszyscy zebrani potracili zmysł. Trzeba było pozatykać te dziurki. Takie majsy prawił nam Motke Mełamed cały dzień, a my siedzieliśmy i słuchaliśmy jak zaczarowani. Zimowymi wieczorami wracaliśmy z chederu o 8 wieczorem, 9 wieczorem do domu.
Powieczerzawszy, opesen weczerę, wychodziłem do pokoju babci Bajle Hasze, gdzie wraz z całą rodziną głównie przebywała. Najczęściej widywałem tam kobiety z Lejbke, szulrufer, szamasem, przysłużnikiem w synagodze, który mieszkał w babcinej kuchni wraz z żoną di Kechin, kucharką. Tak ten Lejbke też miał w zwyczaju opowiadać grube majsy o sorim, władcach, tajwlonim, czartach i o kiszefmachers, czarodziejach, und von Wassermenschen i wodzianych. Opowiadał, jak raz jechał bałagoł, woźnica, z grupą Habrei, Żydów. Patrzą, a tu na drodze stoi duża, piękna gęś, jak gans. Bałagoł oczywiście wziął gans i przywiózł do domu. I nocą, gdy wszyscy spali, gans zaczęła się rzucać i szamotać. Bałagoł zapalił świecę i zobaczył, że gans, pół człowiek, pół gęś, strasznie nabałaganiła wokół siebie. Bałagoł ni to żywy, ni to martwy, popędził do rabina. Ten zaś wysłał 10 ludzi, którzy zaczytali głośno psalmy. Gdy przeczytali wszystkie psalmy, Gans zamachał skrzydłami i odleciał. Tajwlonim, opowiadał on, lubią skakać na koniu, ale nie na chrześcijańskim, a jak raz na hebrajskim. Wchodzą raz Habrei bałagoły rankiem do stajni i widzą mokre konie. Od potu aż charczą. Po prostu są tak zmęczone, jakby tylko co powróciły z dalekiej drogi. Innym zaś razem rankiem Bałagoł zobaczył w stajni martwego konia. Koła wozu połamane, lejce porwane. Tych niesamowitych historii znał całą masę. Raz opowiadał, była w Kamieńcu Habrejka, której mąż krawiec wyjechał do Odessy. Początkowo przysyłał listy i pieniądze, ale potem przestał. Ni listów, ni pieniędzy. Pojechała kobieta do Szereszewa, sztetla nieopodal Kamieńca, do kołduna. Ten ją poprosił o 10 rubli, zapewniając, że mąż na pewno wróci do niej wierzchem na kaczarzie po grzebaczu. Tak też się stało. Kolejnej nocy mąż stuka w okno, płacze i prosi, by jak najprędzej wpuściła go do środka. Skarżył się, że strasznie się zmęczył podróżą i zaraz chyba zemdleje.
Żona natychmiast mu otworzyła. On wleciał na kaczarzie i padł nieprzytomny. Kobieta narobiła rabanu, zbiegli się ludzie i zaczęli czytać psalm. Facet stanął na nogi i opowiedział, jak to nocą jemu w Odessie ukazała się wielka żelazna ręka, która wyciągnęła go z łóżka, posadziła na kaczargu i przykazała: pojedziesz do domu, w ciągu nocy dostaniesz się do swojej żony i poprosisz o przebaczenie. Facet się spłakał. Jak można w jedną noc przejechać taką drogę? To przecież z 6 tygodni jazdy. No ale dostał przykaz. Jedź. I pojechał. I to nie pojechał, a poleciał. Nad górami i dolinami, nad dachami i rzekami. I właśnie jest tu. Wrócił takim, jakim go Bóg stworzył. Pamiętam jedną ciekawą historię. Raz umarł taki jeden i po setkach lat męczarni za swoje grzechy przyprowadzono go przed wysoki sąd, by wyjaśnić, czy zaistniała w końcu możliwość dopuszczenia go do raju. Wysoki sędzia już miał wydać pozytywną decyzję w tej sprawie, ale nagle pojawił się szatan, komunikując: ciąży na nim jeszcze jeden wielki grzech. A dokładnie on zjadł 2 pudy tłuszczu zwierzęcego, smalcu. Człowiek zapłakał. Co to znaczy 2 pudy smalcu? Kiedy? Co? To przecież bzdury jakieś. Ale szatan udowodnił, że gdy ten palił fajkę, to zawsze zapalał ją przy pomocy świeczki. A ze świeczki przy zapalaniu fajki zawsze kapał smalec. W ten sposób za całe życie zebrało się 2 pudy smalcu. W ten czas oddano go aniołowi męczycielowi i znów zaczęto go katować za 2 pudy smalcu połkniętego podczas kurzenia fajki. Takich to strasznych historii nasłuchałem się u swojej mądrej babci od Lejbki Szamesy. Można sobie wyobrazić, jakim strachem przepełniły one moje dzieciństwo.
Jakie przerażenie wzbudzały czorty, złe duchy i świat pozagrobowy, w którym najwięksi cadycy musieli znosić tortury aniołów męczycieli. 12 miesięcy piekła, gdzie przypiekają, smażą, podwieszają chłopów za języki, a baby za cycki i włosy, gdzie smażą się w największym na świecie ogniu przez 400 lat z rzędu. Pamiętam, raz mi się porwał cyces, frędzel od chusty modlitewnej. Dniem tak zahulałem, że zapomniałem przyczepić nowy. Nocą, przed snem, przypomniałem sobie o tym zaniedbaniu. To było jakoś tak niezadługo przed strasznymi dniami. Na Jom Kipur, będąc bardzo porządnym malcem, gorzko zapłakałem nad swoim grzechem, porwanym cycesem. O zmierzchu święta, wróciwszy do domu z chasydzkiej molenny, powieczerzawszy po poście, choć miałem wtedy tylko 8 lat, ciągle czułem ten grzech porwanego cycesu. Po wieczerzy poszedłem do dziadka. Domy stały tuż obok siebie. Zalane światłem była noc księżycowa. Przyszedłem pod dom dziadka. Już miałem wspiąć się na ganek, gdy ujrzałem sąsiada, Herszele Mejerowicza, stojącego przy ganku swego domu. Ucieszyłem się, widząc go. Już wspinałem się na ten ganek, gdy zobaczyłem, jak Herszele się unosi wyżej i wyżej, aż wzniósł się ponad dach i zrobił się biały jak śnieg. Wystraszyłem się. Zrozumiałem, że to czort, a nie Herszele Mejerowicz. Ostatkiem sił rzuciłem się na ganek, ale padłem nieprzytomny. W domu dziadka słyszeli, jak padałem. Wybiegli na zewnątrz, znajdując mnie nieprzytomnego. Oczywiście powstało zmieszanie. Zbiegli się ludzie, ocucili mnie, położyli do łóżka i zasnąłem. Zawołano znamienitego doktora Josue wraz z felczerem, który pozostał przy mnie na noc wraz z babcią. Rankiem zrobiło mi się lepiej. Opowiedziałem babci całą historię z czortem, byłym Herszelem Mejerowiczem. Dodałem, iż wiem, dlaczego przyszedł do mnie czort. Chodziłem z oberwanym cycesem.
W tamtych czasach było głośno o awarockim, znaczy nowogródzkim dybuku, jaki zamieszkał w pewnej dziewczynie. Wozili ją po wszystkich cadykach i wielkich rabinach, żeby wygnać tego dybuka. W całej Litwie nasiał zamętu ten dybuk. Wiele majs rozkręciło się wokół niego. Tu czytał psalmy, tam wykładał traktaty talmudyki, a gdzie indziej gemorę i pouczenia. Takiej historii powstało wtedy bezlicz. Wozili dziewczynę z miasta do miasta. W końcu przybyli do rabina w Kamieńcu. Rabin odprawił ją na cmentarz, na którym zebrał się cały sztetl. Mężczyźni, kobiety i dzieci. Rabin wysłał szamesa Reb Bejnusza, by przeczytał na cmentarzu takie to a takie fragmenty i by rozkazał dybukowi wyjść w imieniu rabina i w imieniu wszystkich rabinów. Też chciałam tam pójść, popatrzeć, jak wyganiają tego dybuka, ale tato nie puścił, dlatego, że wokół dybuka krąży wiele złych duchów. Szames Reb Bejnusz przyszedł na cmentarz i przeczytał fragmenty ze wszystkimi przykazami. Gdy wtem dybuk zawył: nie chcę wyjść, mnie i tu jest dobrze. Pojechali z dziewczyną do Brysk, Brześcia, do rabina Jakowa Mejera. To był wielki mędrzec i cadyk. Reb Jakow Mejer również poradził odwiedzić dybuka na cmentarz. Oczywiście, jak wszędzie, wszyscy brzescy Żydzi, mężczyźni, kobiety, dzieci, przyszli popatrzeć na niesamowitego dybuka, który tak długo trzyma się dziewczyny i za nic nie chce wyjść. Reb Jakow Mejer wysłał do dybuka szamesa sądu rabinicznego Reb Lejba, by ten w imieniu rabina miasta rozkazał mu wyjść natychmiast. Rabin powiedział Reb Lejbowi, by ten rozkazał dybukowi wyjść przez mały palec u ręki. Tak napisano w kabale, że dybukowi najłatwiej wyjść przez mały palec u ręki. Reb Lejb przedstawił dybukowi rozporządzenie rabina. Ten zaś się rozpłakał, że wychodzić nie chce.
Reb Lejb wyjaśnił, że jeśli nie posłucha, to rabi razem z innymi rabinami zarządzą mu cherem, wykluczenie z żydowskiej wspólnoty. A wówczas na wieczność znajdzie się tam, gdzie dusze szwędają się z końca w koniec tego świata i na wieki nie będzie mu zbawienia. Dybuk odpowiedział gorzkim lamentem. Już wyjdę, wyjdę, ale niech rabi powie, co mam ze sobą zrobić, gdzie pójść. Reb Lejb nie wiedział, co powiedzieć Dybukowi. Zdecydował pójść po porady do rabina, by ten wskazał, gdzie ma pójść Dybuk. Obok stał Reb Lipe Zuckerman, wielki rogacz, uczony Hebrej i trochę apikojers, niedowiarek. Wielce ceniony przez gubernatora, znany z tego, że prawie na pamięć wyuczył się paru stron Gemory. Ten Zuckerman był również niezłym żartownisiem. Specjalnie przyszedł na cmentarz, by się pośmiać. Usłyszawszy, jak Dybuk płacze i pyta, co ma z sobą zrobić, a Reb Lejb już biegnie do rabina po poradę. Zuckerman odezwał się nagle. Stój, stój, ja mu powiem, gdzie ma sobie pójść. U mnie mu będzie bardzo, bardzo dobrze. Podszedł, otworzył szeroko buzię i powiedział: chodź do mojej gęby. Usta wystawił prosto w twarz dziewczynie. Reb Lejb wystraszył się, że Dybuk zechce wejść w apikojresa, niedowiarka. Ale nie było żadnej odpowiedzi ze strony Dybuka. Najprawdopodobniej Dybuk nie chciał. Ale zebrany tłum, porażony i przestraszony faktem, iż Hebrej może wyjść przed szereg i powiedzieć Dybukowi, by ten w niego wszedł i jeszcze podstawić mu swe otwarte na oścież usta. I gdyby to nie był Zuckerman, zabiliby go i zakopali na miejscu. A Zuckermana się bali w mieście. Rabin żałował, że Dybuk taki nie wszedł w apikojresa. Miałby nauczkę wyśmiewanie się z takich rzeczy. Rabinowi było też trochę wstyd. Poradził zawieźć dziewczynę do rabina z Lachowicz. Jak się ta sprawa z Dybukiem skończyła, już nie pamiętam.
Już, Asiu, dziękujemy serdecznie.
Zejer dank.
Dziękujemy.